O, o to właśnie, to właśnie. Na ten tytuł, powiem wam, jestem najbardziej, najbardziej najarany.
No, ja po bardziej typowym R P G-iem, mniej, mniej takim unikalnym mimo wszystko, tak myślę. A ten jest jakiś kurde mocarny. A, co? On wlazł do tej wody i wyszedł kurde mocniejszy. Niech mi ktoś powie, że Dark Souls jest trudny.
Tam wszystkiego jest tak naprawdę fajne. Można pływać, można się wspinać, można skakać.
Złap się, chłopie. Zabijcie mnie. Ta gra jest tak przeciwko mnie.
Wiedźminowi zajęło trzy części opanowanie tych umiejętności, więc wiecie.
Chyba nie jest dobrze ze mną. Ja, ja już jestem na takim etapie. Odnajdę tych twórców i ich zabiję. Twórców tej gry. Chyba. I dlaczego ten obraz się zatrzymał? Nie wierzę, ale idziemy dalej. I... Nie! O kur... Tylko nie to. Już wydawało się, że będzie wszystko dobrze, a zawsze gdy spadam w tę przepaść, to się wy wysypuje. No stój, ja pier... Ale na pewno drobny wpierdol by im się przydał.
Setting jest właśnie wyborny, ta mitologia nordycka jest brutalnie.
Tak, Odynie, teraz to się pojawiasz. To było dziwne. Dlaczego wcześniej nie zrobiłeś go niezniszczalnym, Odynie? Żeby przypadkiem nikt nie mógł rozpętać piekła na świecie, co? Przejdź po gejowym moście. I sam poszedł, już nawet nie mam wpływu na to. Ja tu się spodziewałem, że tu będą jakieś półnagie walkirie, a to kurde ten... Żeby to zakończenie <laughs> jeszcze było warte tego wszystkiego. O, ktoś umarł przy produkcji tej gry, nie dziwię się, pewnie jakiś tester.
Jest, myślę, przyjemnie.
Ta gra chce mnie wyruchać.